Ja dzisiaj kulturalnie soczek jabłkowy z, kieli z kieliszka.
Jakie kulturalnie? Jakie kulturalnie? Ty.
<laughs> Ja dzisiaj kulturalnie soczek jabłkowy z kieliszka, bo przyzwyczaiłem się, kurwa.
Co? No kurwa nie.
<laughs>
Jakie kulturalnie? No kurwa kulturnie. Kulturnie się mówi.
Tak, wiem, że żyłeś całe życie na wsi. <laughs>
Nie, to tak się, tak się po prostu mówi po polskiemu.
Tak, po polskowemu.
Kurwa, ej czekaj, no bo coś mnie, Twitch mnie troluje. No bo mówi mi, że wysłali mi maila, a nie wysłali mi maila. No to oszukali mnie.
Oszukali mnie banda złodziei decydentów.
Nie, no wysłali nam mojego tego, głównego maila, no co za chuje.
Twojego gówno maila.
No mojego gówno maila wysłali i nie ma. O, jest, dobra, przyszedł.
To jest, to jest rozwinięcie właśnie skrótu Gmail.
Tak, ja się zawsze śmiałem, jak mówiłem, jak byłem dzieciakiem i grałem w gry R P G, to mówiłem, to jest mój główny bohater, a moja siostra mówiła, tak, chyba twój główny bohater.
<laughs> Myślisz, że Gmail ma coś wspólnego z punktem G?
Wiesz co, może, może tak yy, podświadomie, no, tak specjalnie to jest.
Mm. Ja myślę, ja myślę, że to jest działanie na psychikę ludzką.
Może, może. Tak, nie, jak, jakby to miało działać na psychikę ludzką, to by się nazywało zakrótki fiutek mail kropka com.
To się nazywa short U R L. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Dobra, czy jesteśmy gotowi do rozgrywki?
Ja jestem gotów, już bardziej gotów chyba nie będę gotów. Już nie, nie,
Bardziej będziesz gotów, jak pójdziesz spać. Takie, powinno być takie stwierdzenie: dwa piwa i trzy whisky później.
nie, to już jest cztery szklanki później.
Ale takie pełne? Mówisz, że wprowadziłeś litra?
Nie, no nie piłem, nie piłem na czysto, nie piłem na czysto.
Wprowadziłem litra.
The end.
Dobra.
Dobra, obczaj to. My kurwa ostatnio w to graliśmy rok temu.
No kurwa, sam jesteś rok temu.
Dobra, pół roku temu. Znaczy nie, no ja pamiętam w sumie gdzie jesteśmy, szczerze mówiąc.
No ja, ja mniej, mniej więcej też, ale...
Mniej więcej pamiętasz?
Tak, z nią gadaliśmy chyba przed, ale spróbuję jeszcze raz. Tak, gadaliśmy z nią zdecydowanie. Ale może nam powie ładny wierszyk.
Hey, how about another poem?
Ja pierdolę, widziałeś to? Narka hipsterko.
Okay, go, go, go.
Tak.
Mm.
Dobry wiersz.
Zajebiście. Ale wiersz dojebała.
Hey, you stole my poem.
Mm.
Hey, you can't own words, Daddy.
No okej, nara.
Well, catch you later, hip chick.
Keep practicing that lingo, man. You'll get it.
Powiedział hipczyk?
Hip chick. Hip chick.
Hipczyk.
To to się tłumaczy jako hipsterka?
Hipczyk? No dobra, no fajnie.
Czy może... Czy może bardziej... Czekaj. Hips to są biodra? Biodra. Czyli...
Nie, no ale to nie chodzi o biodra, no gdzie?
Hip chick. Nie wiem, czemu się skojarzyło z ten, z Askinami.
Hip hop.
Yo, that's what made for chicks to grace. <laughs>
Ej, weź co, posłucham tego teraz. <laughs>
Teraz streamujemy, nie ma słuchania muzyki.
Mind if I go in?
Cześć, co to była za piosenka? To było
You don't want to go in there.
Not
Not the
I haven't cleaned up yet.
the American Average.
American Average.
Tak. Dobra, nie możemy wejść. Tutaj pamiętam, był jakiś taki rozległy teren, że się chyba chodziło i my tutaj weszliśmy na sam koniec.
Ogólnie motyw jest taki, że weszliśmy cały, odpaliliśmy chyba... Powiedziałbym, że to jest taki drugi rozdział gry,
Tak. No, no, no. Mniej więcej tak.
gdzie jak pierwszy rozdział się rozgrywał w biurze. I drugi rozdział to jest ten moment, kiedy on dojeżdża do tego miasta, do tej Rubakawy i zostaje tym szefem tej restauracji, którą zamienia w kasyno.
Tak. Ups.
Gdzieś żeś pojechał. Kurwa, wiesz co, jak ja teraz myślę, ile mamy do rozegrania, kurwa, tych przygodówek, to mnie aż po prostu zmierziło teraz, jak o tym pomyślę.
Myślę... A, i to jesteśmy w Calavera Cafe. Okej. Czyli my powinniśmy...
Ogólnie to jest taki, ogólnie ta lokacja to jest taki, można powiedzieć, hub, czyli po prostu masz dużo, możesz iść gdziekolwiek, ale musimy wszędzie rozwikłać jakieś zagadki czy coś.
Mhm. Dobra, co my mamy w ogóle przy sobie? To jest też ważne.
Me and this ticket printer, we're gonna make a mint.
Co? Co to jest?
A, to co, do, to, co dostaliśmy od tego kolesia w... O Jezu. O... Przy jakimś obstawianiu? Coś takiego.
A co to jest jeszcze raz?
Me and this ticket printer, we're gonna make a mint.
Drukarka jakaś.
A, to jest drukarka do jakichś biletów, czy co to było?
Coś takiego, no. No, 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 no. Trochę tak mi się to kojarzy jakby z biletami na wyścigi konne, coś takiego.
Czekaj, czekaj, czekaj. Pamiętasz, jak my się pierdoliliśmy z tą grą, bo nie, bo nie ogarnęliśmy, że on może używać rzeczy na sobie? Weź użyj tego na sobie.
No jak się, jak się tego używało na sobie?
No właśnie, bo chyba musisz wybrać i teraz No.
Kliknąć to? O, tak, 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 tak.
Ja pierdolę, widzisz? Czyli wybierasz dzień.
trzydzieści, tak, dzień. Sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, tak, to tak jest.
Nie, czekaj, co?
Poniedziałek, wtorek.
A po lewej to co to jest? trzydzieści dwa jest max?
Po lewej trzydzieści jeden chyba. Nie, trzydzieści dwa, lol.
No to to nie jest miesiąc, mie- dzień miesiąca, co to jest?
No teoretycznie.
Taki jakiś numer.
Teoretycznie. Ale bo tu masz normalnie, no dobra, no rozumiem, że nie ma polskich, polskich liter, nie?
Ej, ej, a m- m- może...
Bo jest poniedziałek, wtorek, no siry nie ma, tak?
No nie ma eś, no.
No. Piątek, sobota, niedziela.
Czwartek, piątek, sobota, niedziela. A co to możesz...
I po...
No.
Po prawej jest rok.
Rok? Dlaczego rok?
Nie wiem, piętnasty.
Nie, miesiąc. Nie, nie miesiąc, kurwa, piętnasty?
No nie, piętnasty?
No dobra, trzydzieści dwa to nie masz miesiąca, gdzie masz trzydzieści dwa dni, więc to nie może być miesiąc i piętnaście też nie może być miesiąc.
No nie. To piętnaście to może jakiś...
A co to jest właśnie? Kliknij to. To jest drukuj?
Tak.
No dobra, czyli możemy drukować bilety. Mamy jakieś dwie wartości i dzień.
O kurwa.
Znaczy wiesz co, pewnie jed...
O, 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 masz.
O, czekaj, race.
Rejs.
Dobra, czyli to jest tak, gdzie race, week?
Czyli gonit, gonitwa, dzień. Mhm, tydzień i dzień.
A czekaj, tydzień?
Ile jest tygodni w roku?
Nie, ale to nie ma sensu, że w roku.
Nie, w roku nie, w roku jest pięćdziesiąt coś.
Czyli piętnaście, czemu nam jest piętnaście? Bo pewnie trzydzieści dwa to jest pewnie race, nie? Czyli wyścig. Ale czemu jest piętnaście tygodni?
No. Albo to jest piętnasty wyścig, albo to jest piętnaście tygodni. Czekaj, trzy...
No ale nie, no to...
Czekaj, cztery razy dwanaście daje nam czterdzieści osiem, no nie.
No nie, zdecydowanie nie. czterdzieści osiem tygodni w roku, no to to nie.
Kurwa. Mm. Jeszcze mamy sakę.
Sakę?
Czekaj, co my to w ogóle mamy?
Calavera, it is indeed a great day for the revolution. Say hola to Little Manny, the first enlisted messenger to serve the L S A.
A.
Please feed him some breadcrumbs and send him back quickly, so we may know that our maiden flight was a success.
Zdrówko.
No dobra, to jest to jakiś list od tego naszego ziomeczka z...
Z państwa podziemnego.
Z państwa podziemnego, dokładnie.
<laughs>
Walka z komuną.
Tak. Dokładnie o tym jest ta gra. Gold. Gold pi-, piki. Myślałem, że to jest Gold Sake.
Weź spadaj.
Ah, Amarillo de Oro, a very fine liqueur filled with solid gold flakes.
O, w ogóle, słuchaj. Ostatnio jak, jak właśnie byłem na tej podróży, nie?
Mhm.
E, to byliśmy też w takim miejscu, gdzie właśnie robią sakę, nie?
Mhm.
I mogłem spróbować kilku sake jakby za darmo po prostu, takich jakby próbki, nie?
Mhm.
I powiem ci, że jedno było tak dziwne, bo jedno z tych sake było Kurwa, nawet nie wiem jak to opisać. Było sfer- to był jakby sfermentowany ryż, nie? No wiadomo, jak sake.
No, no, no.
Tylko że on był... Normalnie miałeś... Kurwa, był strasznie gęste było to sake i miałeś tam kawałki ryżu w tym sake, więc kiedy piłem ten alkohol, to jednocześnie musiałem przeżuwać ten ryż.
Oje, o, o fu.
Wiem, właśnie to, to było takie, z jednej strony to było smaczne, bo było trochę słodkie, a z drugiej strony obrzydzało mnie to, bo miałem takie, kurwa, żuję alkohol.
Ale to jest, o Jezu, pijesz wódę i przeżuwasz żyto w tym momencie. O fu.
No, trochę coś w tym stylu. Wiem, że to brzmi obrzydliwie i to było jednocześnie całkiem smaczne i wywoływało u mnie taką reakcję prawie że wymiotną. <laughs>
Ja, pi- ale nie dziwię się.
Dziwne, dziwne, strasznie dziwne.
O fuck, o fu. A.
A było takie, to było, wiesz jak to było kurwa gęste?
Mm.
Ja pierdolę, to było gęste i z takimi kawałkami normalnie ryżu sfermentowanego. O, kurwa, dziwne, dziwne.
A.
Dziwne, dziwne. Naprawdę, aż ciężko opisać.
To trzeba przepić.
Trzeba to przepić. Znaczy tego się nie pije, to się kurwa żuje. <laughs> Przeżuwa. Masakra.
Czekaj, podobno do ciebie słabo słychać. Nie wiem.
Ej kurwa, rzeczywiście. Co mam zrobić? Głośniej się wziąć?
Nie wiem, daj... s- To ty masz gaina na majku chyba, nie?
<gasps> Kurwa, ja pierdolę, pewnie z tego Majka korzystam na Teamsach.
Chyba że korzystasz nie z tego majka. <laughs>
Ja nie, ja nie, ja nie mam na Majku takiego bassa, ja nie wiem, ty masz jakiś taki fajny bas na Majku, ja niestety tego nie mam.
Nie, ja mam po prostu przechla... ja mam po prostu przechlany głos i dlatego.
Ale chyba głośniej działa.
<laughs>
A, no dobra.
To u mnie naturalne. Dobra, Gold Sake zbadane. Co my tam dalej mamy?
Mamy gold sake.
A i to, czyli mamy tylko w tym momencie bilet dodatkowo, ta mm, wiadomość od naszego mastera i Gold Sake. Zawsze noszę przy sobie butlę wody. To jest zasada życia.
No dobrze mieć wódę za... Fajnie jak masz taki, wiesz, jak masz taki płaszcz, gdzie masz tak, że możesz za pazuchą schować sobie ćwiartkę.
Dlatego kiedyś się kupowało krupnik, nie?
Zajebiście. No.
Jedyna płaska butelka. Z nią gadaliśmy. Halo, halo.
Z nim.
Z nim?
To jest on. Pan ogrodnik.
Digging through flower beds is Membrillo's job, not mine.
Nawet nie da się z nim pogadać? Już?
Znaczy, wiesz co, pamiętam, że gadaliśmy z nim, ale może już się nie da.
I don't think picking flowers is really appropriate right now. Any leads?
I know it's a poor coroner who blames his tools, Manny.
Kurwa, wiesz co?
But how am I supposed to turn up anything with the equipment
Co my mieliśmy dokładnie zrobić, kurwa? To jest problem.
No.
they give me?
Hey, I had a government job for years, man. I know how you feel.
Czekaj, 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 czekaj. Wiesz co? Wróć do tego chłopa, który jest przy statku, bo pamiętam, że on... To było coś takiego.
Ten chłop powiedział, że pozwoli ci wsiąść na statek, jeżeli zrobisz to, to i to.
No, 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 no. Było coś takiego. Tylko teraz gdzie, gdzie był statek?
Ale ja, ja nie pamiętam... No właśnie, teraz był kurwa statek.
Teraz w tamtą stro- w tą stronę? A nie, czekaj, on był przy Karawe- Calavera Cafe chyba. Tak mi się przynajmniej...
Alawiera.
Yy, to chyba nie... To chyba nie w tą stronę.
Alawiera cafe.
Kurwa. To nie w tą stronę!
Teraz jest gitara podobno. Je, je gitara. To można jechać dalej.
Git. Ciekawe, ciekawe jak stwierdzenie git przesiąknęło do popkultury po gitowcach, którzy są właściwie takimi chyba...
Kim są, kim są gitowcy?
By, to by, byli gitowcy, wiesz co to... To była taka chyba su- subkultura trochę, którą bym mógł przyrównać... Kurwa, jak jebnę jakiegoś babola, to będzie straszne, ale wydaje mi się, że do emo współczesnego. Bo wchodziły tam jakieś cięcia się i tak dalej.
Gitowcy? A ostatnio się zastanawiałem, skąd się wzięło słowo spoko.
Albo kurwa, nie?
W sumie nie wiem.
Kurwa, to nie mogło być tutaj.
<laughs>
Spoko? Pewnie, pewnie może to jakaś wariacja na temat okej.
Okej.
No nie wiem, zawiera w sobie okej, więc...
A, czekaj. Spoko. Spoko.
How many? Dobra, gdzie jest... Kurwa.
Musisz wyjść stąd na pewno.
Manny!
O!
Jesus.
Co jest, Palmo?
I have a note for you from Lola.
Lola.
Yes, now where is it?
O!
Where, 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 where? Oh, here. No, wait. Dang! I have a whole new system for messages. Just let me... Here. No, no, wait. Ah, be quiet. Here it is. Wait a second. It's empty. There was something inside. It felt like a key.
A key?
Yes! But did somebody come back here and snake the key while I was sorting the coats? Who would do that? They messed up my whole system!
No nie.
Kurwa, zajebiście. Ko- kolejna zagadka!
Kurwa, no nie. Ja, no, no zajebiście, myślałem, że coś kurwa dostaniemy, a tu o, kolejna zaga- A weź się... Kurwa, dobra, nie wiem. Zostaw ją.
Ty, bo ja nie pamiętam, gdzie był kurwa ten... Bo wiem, o coś chodzi z tym statkiem. Ale on nie był tutaj.
No musisz poszukać, kurde, bo...
Za długa przerwa. Jak na przygodówkę, to za długa przerwa.
Bo pamiętam, że był, pamiętam, że... No, no, jak na to przygodówkę to ciężko. Pamiętam, że było takie miejsce, gdzie miałeś jakby taki deptak i mogłeś w, chyba w trzy różne miejsca z tego deptaka się udać.
No, no, no. Tutaj postaramy się pójść jeszcze tutaj. Bo tutaj było coś, co latało nad nami? Dobrze pamiętam? Tak, Cepelin taki.
No kurwa. Cepelin. To się, w ogóle po polsku się mówi Cepelin, kurde? Czy co to jest?
Eee...
O, masz odpowiedź.
T P.
Spoko to spokój. Od tego. <laughs>
Nie, serio? Spoko jest od spokój? Nie. Prawda?
Leave me alone, I know what to do.
Kurde, może. Spoko od spokój? Czy to prawda?
Ja pierdolę, Jezus Chryste.
Czy to jest zweryfikowane, czy to tylko teoria? <laughs>
To jest prawda Wikipedii.
Prawda Wikipedii mówisz. O, chyba, czekaj, chyba jesteś w tym miejscu, czy jeszcze nie?
Na zdrowie? Kurwa, dotarłem do... O ja pierdolę.
To nie w tą stronę.
O chuj, panie. Zgubi... Po prostu... Mam nadzieję, że to będzie tu... Jest! Dobra. Powiedz jeszcze raz. O właśnie.
Could you go over that part again about why I can't board?
Uh, still no room for you on board. No word from Naranja, but he's done this before.
But I'm first on the waiting list.
As it were, yeah. Uh, about that union card, Manny.
I have one. I just left it in my other coat.
Now, don't forget that Glottis has got to bring his own tools.
He will. He doesn't go anywhere without a lot of tools.
Good, because neither does the limbo. Don't just sit around here collecting barnacles.
O, wiesz co, ja pierdolę.
Right.
Ja nie wiem, co, za co w ogóle za co się zabrać tutaj.
No.
Ale hardcore, ty.
Postawiliśmy sobie, wys- kurde, wysoką poprzeczkę po takim czasie.
No. Znaczy, teoretycznie w sumie nic nie zrobiliśmy jakoś specjalnie w tej lokacji. To było tak, że zaczęliśmy
Ale...
Ooh, it's spooky
ją i
Ale
down here.
tyle.
odby odbyliśmy parę rozmów, o których teraz nie pamiętamy. I to jest problem.
Nie, pamiętam, że gadałeś właśnie z tymi pszczołami czy coś.
No, no, no.
One są jakieś niezadowolone i...
Założyły związek zawodowy.
What's the buzz, boys?
It's bad down here, Manny. It's like it's like we want to control the means of, of like, uh, things and stuff, you know?
You bees gotta be strong.
Easy for you to say, Topsider.
Aha, i to jest koniec roz rozmowy z, z nimi.
No i pytanie, czy oni coś chcieli od nas, czy nie, bo ja nie pamiętam. Yo.
No.
O kurwa, ty.
Tu byliśmy?
Nie.
<laughs>
Nie byliśmy tutaj.
Super, mamy kolejną miejscówkę, stary.
It's locked.
A, dobrze, przynajmniej tyle. Tu nic nie mogę zobaczyć. Przejść na drugą stronę.
Yo.
Aha. No, czyli na razie to nic nie możemy zrobić. O chuj, panie.
<laughs> To jest milion, milion miejscówek i nie wiadomo co zrobić.
No jeszcze są miejscówki, których może nie odkryliśmy nawet. Więc to jest jeszcze, jeszcze lepsze.
No nie, musisz popierdalać po miejscówkach i zobaczyć, czy coś da się zrobić po prostu, bo...
Wiesz co? Mamy to, mamy to coś do drukowania biletów. I zaraz pójdziemy sobie w okolice tych biegów. O.
Ugh.
I oni tutaj coś mówią chyba.
Please do not leave children unattended.
Dobra, to akurat nie jest chyba ważne.
<laughs> No raczej nie.
Hmm. Ja pierdolę.
A to jest ta wielka kuweta.
It says revolutionary design leaves can edges safe and smooth for kitty.
Mhm. No i mamy wielką kuwetę i co z tego? Aha, i dalej nigdzie się nie da przejść? Okej. Okay. Miau. No i mamy tego typa. Kurwa, muszę na nowo na wszystko klikać, bo ja nie pamiętam, co to było.
They don't have much use when they're alive, and stuffed, they don't have much more. Wow, somebody really liked this cat. I don't need one of those. Beloved Sandspoof, this regal and majestic feline, was a record holder for speed and a favorite of the crowds here in Rubacava for many years, until her career was suddenly and tragically cut short on the second week of the racing season when the airship Olivia one, on its maiden voyage, crashed onto the track mid-race and exploded. Many bereaved fans testified later that before the blimp hit, Sandspoof was in the lead.
Jaka historia.
O. To jest jakaś podpowiedź, kurwa, czy nie?
Druga połowa tygodnia to było?
<laughs> Nie wiem. Miauczyciel.
Kurwa.
Ja pierdolę, ty, to jest chore.
You again?
I was just about to say the same thing.
Sorry, monsieur, but you cannot come upstairs without a pass.
No dobra, no. Dobra, nie mam przepustki, no.
Someone's gaining on the outside. It's Old Maid's Madness.
Dobra, co to nie ma raczej żadnego znaczenia teraz?
Losing ground.
Old Maid's Madness, catching up.
A.
Pieszczoch dewotki, kurwa.
Dribble for Kibble in first place.
Hello?
In second place, Smokey's Ride.
Oh, hi. Betting stub, please.
Here you go.
Hey, this looks different than our usual ticket.
Well, that's because it's from uh, last season.
All right, just a second. <laughs> There you are.
It's just a bunch of cats.
Yes, but look how fast they're running.
Ah.
Sorry, sir.
Mama's Love Ball. She's getting up, licking
I'm sure you'll be a winner next time.
I musimy...
Okej, czyli coś jest nie tak z tą maszynką.
Nie, znaczy wychodzi na to, że musimy po prostu wydrukować taki bilet, który wygra, ale skąd mam wiedzieć, jaki to jest bilet?
Znaczy pewnie możemy wydrukować w momencie, kiedy już wygra, tak?
No nie?
Żeby, żeby go zrealizować.
No tak, ale to nie wiem.
Tu było wejście? A, było. No tak.
A, to jest ta babka, która cię przeszukuje.
Sir, if you will, please place all of your belongings on the security desk. Oh, you're clean.
Czy...
Rats, Manny, I almost got to strip search you.
Czyli mogę wejść? Hm.
Ej, to nie ma sensu.
No.
To akurat jest głupie.
Sir, if you will, please place all of your belongings on the security desk.
Jak to jest możliwe, że to kurwa piszczy, ale nic nie masz przy sobie i... Kurwa, bez sensu.
Oh, you're clean. Rats, Manny, I almost got to strip search you.
Ty, ona ma ten sam... A nie, do... A, to były twoje rzeczy na biurku.
Tak, tak, tak.
They're locked.
They're lockers!
Mm.
These lockers have a note on them. Employees, I don't care who's doing it, but please stop using the contained detonation chamber to crack open walnuts.
Już o tym wspominałem wcześniej, że lubię to, kiedy, kiedy ten bohater coś mówi i ludzie reagują.
Thank you.
Mm. I re- jest reakcja na to.
Jest reakcja.
Not picking that up.
I to była to, to, ten włas.
It's locked. I've got to get one of these things from my office. Not portable.
Hmm.
A lot of paperwork.
Lot of passengers. Everybody's back home but you and me. Hey, hey, official documents. Don't touch.
So, is it time for your break yet?
I told you not till dawn. Kind of romantic, though, don't you think?
Zajebiście romantyczne. A czy możesz się wpuścić na górę?
El Romantico.
Z El Roman w Tico.
Ogólnie to jest od chuja miejscówek, ale nie wiadomo co, co zrobić.
Co jest nie tak z tym cepelinem?
A, sterowiec, no.
Dobra, kliknąłem na niego, żeby się mu przyjrzał.
Hey, the new blimp is already in full operation. Let's just hope they fill it with something non-flammable this time. It only goes to the land of the living, and there's nothing for me there. Not picking that up.
Jak, jak on lata, kurwa, do krainy żywych?
Nie wiem.
What the fuck? To było dziwne.
Maybe it's supposed to be an angel on a subway train.
Okej.
Could just be a guy in a cap doing magic tricks. Not picking that up.
God damn it.
Okay. God damn!
To jest ten ogrodnik chyba, nie?
Na dole.
A na dole on jest? Wow.
A tu też coś było. O Jezu, co to było?
Reward offered for cargo stolen from shipyard receiving area, including a large suitcase bearing the initials H L.
Hmm.
Reward offered for cargo stolen. I think I can remember that. What a horrible jail cell. Then again, it sure taught Glottis a lesson that time. Only Police Chief Bogen knows how to get in there. Not picking that up.
Okej, czy to jest po prostu areszt, tak?
Coś w tym stylu, no.
No to chyba można olać.
Only Police Chief Bogen knows how to get in there.
Póki co.
Kurwa, nie wierzę. Słuchawki mi się zaraz rozładują? <laughs>
<laughs> A to można na górę iść? Tak.
Tak, to tak, to idziesz do właśnie Calavera Cafe.
A, Wiera, kapie.
Bo tu w bok nigdzie nie można iść. Po co jest ten ekran? Zawsze mnie to kurwa zastanawia.
Nie, wiesz co, ty... Wydaje mi się, że niektóre ekrany są takie po nic trochę, że takie, takie przyjścia. Bo było tak wcześniej w sumie, nie?
Tak, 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 też były takie ekrany.
Że nic się tam nie, nie, nie robiło w sumie.
No, no i tutaj jest widok na co?
Gross. How long was that raven sitting there?
Co?
Lola, Lola, where are you?
To jest Lola.
It's bolted down.
Ja pierdolę, kto to jest Lola?
Kto to jest Lola? <laughs>
Kto to jest Lola?
Lola to taka wersja Luli trzy D. <laughs>
Dobra, idź pogadaj z tą babeczką, co te kurtki trzyma, kurczę, w szatni, bo...
W szatni. Ona coś wie.
Evening, Lupe.
Pokaż dupę.
Hi, Manny.
Dupę pokaż dupę. Ale ja lubię ją w sumie, ona jest jakaś
Okay, back to work.
Okay.
śmieszna. Co i tyle?
To jest...
Nie da się z nią pogadać?
Evening, Lupe.
<laughs>
Hi, Manny.
Okay, back to work.
Okay.
Okej, dobra, no to przynajmniej tyle. A coś za nią można kliknąć? Te płaszcze, cokolwiek?
Evening, Lupe.
Nie, tylko ten.
Pok- tylko pokaż dupę, można jej powiedzieć.
Tylko pokaż dupę.
Hi, Manny.
Okay, back to work.
Okay.
Nie, tutaj nic nie, jeszcze, bo to jest wszystko interakcja z nią tylko.
Możemy iść jeszcze do biura naszego. Może tam coś pominęliśmy, co?